Cała społeczność sokólska, praktycznie całe pokolenia rodziły się tutaj w tym miejscu, bo to była kiedyś porodówka. Kobiety tu rodziły swoje dzieci. My tu przychodziliśmy na świat, tak? Wszyscy bardzo mocno jesteśmy związani emocjonalnie z tym miejscem i jako społeczność powiatu sokólskiego nie wyobrażaliśmy sobie, żeby ono zostało w centrum Sokółki po prostu tak w dalszym ciągu było zaniedbane. Tak, tak patrzę teraz na pana burmistrza Kozłowskiego, który, z którym tak wspominaliśmy te wszystkie lata, że to po kolei idziemy i próbujemy właśnie remontować te nasze centrum naszego pięknego miasta Sokółki, ale też powiatu sokólskiego. Bardzo nam na tym, na tym zależy, żeby w centrum miasta, żebyśmy tutaj naprawdę się czuli jak u siebie w domu. Kiedy z Alą Rysiejką siedzieliśmy i się zastanawialiśmy, kto będzie głównym odbiorcą tych, tych tutaj po prostu miejsca, tego miejsca, tego fantastycznego, fantastycznego miejsca, to doszliśmy do wspólnego wniosku, że każdy mieszkaniec powiatu sokólskiego. I byliśmy zgodni, że nie możemy tutaj ograniczać nikogo, że jesteśmy otwarci na każdą inicjatywę, czy to właśnie koła gospodyń wiejskich, czy to emeryci, czy to młodzi ludzie, którzy będą chcieli się realizować w różnych formach aktywności. Zapraszamy każdego. Ktoś, kto będzie chciał skorzystać z tego budynku, będzie miał taką możliwość. No ja to jako starosta sokólski obiecuję i ten budynek oddajemy do użytku dla wszystkich mieszkańców powiatu sokólskiego. To jest dla nas cel i nasze, nasze, nasza misja. Tak chcemy. Bardzo nam zależy na tym, żeby tutaj też przede wszystkim swoją formę aktywności wykazali emeryci. To ze Związku Emerytów i Rencistów oczywiście oni są jakby naturalnym takim odbiorcą, bo to oni też byli tym pierwotnym motywatorem i takim motorem napędowym tutaj. Patrzę na panią Marię, tak, która przecież była też autorem wielu, wielu elementów tego, tego, tego wspaniałego budynku, tak. Kuchnia cała, tak, którą przygotowaliśmy z, oczywiście z piekarnikami, w pełni ją wyposażyliśmy dzięki programowi temu emery-, dedykowanemu emerytom, ale również takie elementy rehabilitacyjne i inne elementy, no to to właśnie tutaj. Chcemy, żeby to się tutaj dokonywało, żeby każdy, kto będzie chciał, skorzystał z tego budynku i mógł tutaj realizować swoją aktywność. Od szydełkowania po wykłady Uniwersytetu Trzeciego Wieku, czy też innych osób, po wszelkie formy aktywności, które będziecie Państwo, wpadniecie na pomysł i będziecie chcieli tutaj zrealizować. Oczywiście zarządcą tego budynku będzie, mam nadzieję, tego klubu seniora będzie z ramienia powiatu sokólskiego Kierownik, który zostanie niebawem powołany, ale, ale nadzór nad tym kierownikiem bez wątpienia będzie prowadzić, będzie sprawowała Alicja Rysiejko, bo pani dyrektor P C P R-u to będzie jej właściwość i kompetencja.
I tu, myślę, będzie kwitło to życie. Tu będzie można wyżyć się w zakresie swoich zainteresowań, pragnień, dążeń. Myślę, że przy dobrej wspólnej organizacji zagospodarowania tego, ten budynek będzie tętniał życiem. I za to, że władze wysłuchały naszych próśb, za to, że wielu ludzi zajęło się tym, serdecznie w imieniu seniorów i przyszłych wszystkich użytkowników dziękuję panu staroście, dziękuję wszystkim pracownikom starostwa, tym, którzy bezpośrednio przyczynili się, tym, którzy z nami konsultowali się, co byśmy chcieli tu widzieć. Bardzo serdecznie dziękuję, bo to był dowód, że robicie to dla nas i według naszych potrzeb.
To, co wartościowe i piękne, robi się w bólach. Szanowni Państwo, ja pamiętam dokładnie, jak sporo osób mówiło panu staroście, nie da się, rozwali się, nie da się w ogóle tego zrobić. Co ty, człowieku, w ogóle zaczynasz? Panie starosto, dziękujemy za to, że pan nie uległ podszeptom malkontentów, ale od początku do końca zrealizował swój plan. Mam taki zaszczyt, żeby panu podziękować. Dziękuję serdecznie.
Pan
I niniejszy.
W chatce małej tuż przy drodze, w oknie panna stała. Strojna, piękna jak malina, na chłopca czekała. Jasiek jechał, ujrzał Kaśkę, czapkę zerwał za nim uszem. Pięknie pannie się pokłonił i skradł pannie duszę. Jasiek jechał, ujrzał Kaśkę, czapkę zerwał za nim uszem. Pięknie pannie się pokłonił i skradł pannie duszę.